Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus przybył do miasteczka samarytańskiego zwanego Sychar w pobliżu pola, które Jakub dał synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy studni. Było to około szóstej godziny. Nadeszła tam kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta dla zakupienia żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem nie utrzymują stosunków z Samarytanami. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, prosiłabyś go wówczas, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię, z której pił i on sam, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: Każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. A on jej odpowiedział: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta odrzekła mu na to: nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, niewiasto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, owszem, już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. I takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem, potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię.
Na to przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Jednakże żaden nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój ban i dzban i odeszła do miasta. I mówiła tam ludziom: pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Wyszli z miasta i szli do niego. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im rzekł: ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Mówili więc uczniowie jeden do drugiego: czyż mu kto przyniósł coś do zjedzenia? Powiedział im Jezus: moim pokarmiem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać jego dzieło. Czyż nie mówicie, jeszcze cztery miesiące nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak bieleją na żniwo. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedzenie: jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem żąć to, nad czym wyście się nie natrudzili. Inni się natrudzili, a w ich trud wyście weszli. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich pozostał. Pozostał tam zatem dwa dni i o wiele więcej ich uwierzyło na jego słowo, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, na własne bowiem usy, uszy usłyszeliśmy i jesteśmy przekonani, że on prawdziwie jest Zbawicielem świata. I tak sobie myślę, że ta kobieta wcale nie chciała, nie oczekiwała jakiejś zmiany w swoim życiu. Robiła to, co zawsze, przyszła w południe po wodę, chociaż nikt o tej porze po wodę nie przychodził. Przyszła, bo może się bała po raz kolejny spotykać z ludźmi, którzy dobrze ją znali, którzy widzieli jej życie, a ono wcale kolorowe nie było. Bała się tych spojrzeń, tych rozmów, tych plotek, tych śmiechów. Chciała ukryć, przyzwyczaiła się do swojego cierpienia, już z nim nie walczyła. Nie narzekała na swój los, po prostu żyła, byle przeżyć. Miała pięciu mężów, a ten, który był jej obecnym, nie był jej obecnym. Układała swoje życie po swojemu, za każdym razem pewnie popełniając te same błędy. Ale przecież ja potrafię, ja umiem, dam sobie radę. A kiedy pierwszy raz nie wychodzi, drugi raz nie wychodzi, trzeci, to trzeba się przyzwyczaić. Człowiek może wiele znieść, może naprawdę dużo wycierpieć i przyzwyczaić się do swojego losu. Żeby tylko jakoś to było. Oby było zdrowie, żeby ten rok nie był gorszy od poprzedniego. Jakoś to będzie, byle do pierwszego, do dziesiątego. I tak można całe życie. I ona też w taki sposób to swoje życie przeżywała. Aż do tego jednego momentu, do tego spotkania i do tej rozmowy, która na początku wcale nie wyglądała na jakąś przełomową w jej życiu.
Oboje wymieniali się celnymi ripostami, tak to możemy nazwać. Ale kiedy Jezus odwołuje się do pragnienia, do tej sfery jej życia, która kiedyś istniała, która została gdzieś głęboko zakopana, to coś się w niej budzi. Ona po raz kolejny wierzy w marzenia, wierzy w ideały, które kiedyś miała. Po raz kolejny chce żyć. Zaczyna się w niej, no właśnie, jakaś zmiana, przemiana, nawrócenie, wiara, odzyskanie życia, wskrzeszenie, zmartwychwstanie. Możemy to nazwać jak chcemy. W każdym bądź razie jej życie już nigdy nie jest takie same. Bo takie właśnie jest spotkanie z Jezusem. Nie wiem, czy to dobrze interpretuję i czy w ogóle to ma jakikolwiek sens. Chcę tylko powiedzieć jedno. Weź tą Ewangelię dzisiaj, w nocy, jutro, pojutrze i wejdź w tą sytuację, która się dzieje, która ma miejsce. Postaw się może w roli tej kobiety, może w roli uczniów, których przez większość Ewangelii nie ma, może w miejsce tych Samarytan, którzy przychodzą do Jezusa. Porozmawiaj, bądź obecny, spotkaj się przy tej studni, przy tym miejscu, w którym dawno byłeś, które w tobie umarło, gdzie kiedyś była wiara, nadzieja, jakieś ideały, a już życie je zmiotło. Do zobaczenia i do usłyszenia za tydzień.